Ej, Lufer chyba idzie.
Lufer, tak.
Lufer.
Cześć.
Hej.
Hej.
Hejka.
Hej.
Cześć.
Nie daję rady.
Jak dobrze wiecie, szkoła ma bardzo zły dzień dzisiaj, bardzo zły czas. Dzisiaj odbędzie się pogrzeb naszej dobrej przyjaciółki, cudownej uczennicy, która, jak wiecie, niefortunnie odeszła na naszej wycieczce szkolnej.
Mam, mamo, ja nie dam rady. Nie dam rady.
Luferku.
Nie.
To odejdźmy gdzieś, odejdźmy. Witajcie, tu tym razem pani Zofia, a to ostatni odcinek Minecraft Ekstra Szkoły edycji wakacje. Dzisiejszy odcinek jest bardzo, bardzo smutny, bo tracimy część naszych serc. Dzisiaj progu łapkowego nie ma, ale chciałabym, żebyście zostawili tą łapkę w górę. Nie ma określonej ilości. Dlaczego? Bo chcę zobaczyć, jaka moc w was drzemie. Jeżeli chociaż raz dzięki nam mieliście lepszy humor albo uśmiech na twarzy, jeżeli dzięki nam wasz dzień był lepszy, to zostawcie tą łapkę w górę i napiszcie komentarz, dlaczego kochacie nasze fabuły, to przypniemy wam serce. Jeżeli chcecie być wylosowani do naszych serii, to zostawcie suba, dzwona, łapkę w górę i napiszcie komentarz kochamy was ekipo, to przypniemy wam serce. Pamiętajcie też, by wspierać kanał, bo dzięki temu możecie nagrywać razem z nami. Pamiętajcie, że jedna łapka w górę to jeden dzień wakacji więcej i ja wam nie przedłużam. Miłego oglądania tego smutnego odcinka i pa pa!
Marysia? Marysia? Marysia?
Luferku, co się stało?
Co się dzieje?
Lufer, co się dzieje?
Lufer.
Co jest? Marysia?
Lufer, co się stało?
Co jest?
Marysia, co się stało?
Mary? Mary?
Marysia?
Mary?
Mary? Mary, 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 powiedz coś, Mary, proszę.
Lufer. Boję się. Nic nie czuję.
Spokojnie, będzie dobrze, okej?
Czarno jest, nic nie widzę, boję się.
Mary, widzisz mnie? Halo, Mary? Mary? Mary?
Lufer, nie widzę cię. Nic, nic, nic nie słyszę.
Mary, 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 proszę, nie, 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 nie.
Ojej, przepraszam.
Lufer, proszę, zrób coś. Ja nie chcę umierać. Nie oddych.
Spokojnie, spokojnie, jestem tutaj, jestem obok ciebie.
Boję się.
Mary?
Powiedz mojej mamie, że kocham.
Nie, sama jej powiesz, że ją kochasz.
Nie, nie mogę. Boli.
Mary, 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 nie. Mary. Mary, nie.
Luferku, odsuń się.
Nie, nie, zostaw mnie, nie.
Luferku, ona potrzebuje powietrza.
Marysia.
Lufer! Odsuń się, proszę. Emilia, przynieś apteczkę, szybko.
Do, już idę, dobrze.
Mary. Nie.
Już mam, już, już mam, proszę pani, już mam.
Marysia.
Luf, Lufer, chodź tu.
Mary. Mary. Nie umieraj, proszę.
Dziękuję ci za wszystko, że przy mnie byłeś. Dziękuję ci.
Mary. Nie. Kocham cię, Mary. Kocham cię, Mary. Odpowiedz mi. Mary. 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 Nie. Pani Zofio, niech ktoś coś zrobi.
Luferku.
Odsuńcie się.
Maksym!
Sp-
Maksym, zrób coś, proszę.
Już chwila.
Da się coś zrobić z nią? Proszę, powiedz, że tak.
Zofia. Przykro mi. Ale Marysia nie żyje.
To nie, to niemożliwe.
Jak ona... Nie da się nic zrobić?
To nieprawda.
Niestety nie.
Mary, nie. Proszę, nie. Nie. Nie! Mary, nie! Proszę, nie. Proszę. Nie dam rady żyć bez ciebie.
Luferku, trzymasz się?
Zostaw mnie, mamo.
Nie możesz się w sobie zamknąć.
Mogę.
No Lufer, kurde, musisz się ogarnąć. Jakoś...
Zostaw mnie.
Ach. Pani Danko, co ja mam zrobić?
Nie mam pojęcia.
Lufer.
Zostaw mnie.
Porozmawiaj przynajmniej z nami.
Co chcesz, mamo? Moja dziewczyna nie żyje.
Wiem, mi też jest to przykro.
Przeze mnie. Przeze mnie.
To na pewno nie była twoja wina. Chodź tu, skarbie, do mnie.
Nie, zostaw mnie.
Luferku.
Mamo, nie. Proszę, zostawcie mnie. Nie chcę wchodzić do środka.
Luferku, wiesz, że musimy tam wejść.
Mhm.
No, czy tego chcesz, czy nie chcesz?
Chodźmy już, żeby się nie spóźnić.
Nie dam rady, mamo.
Będziemy z tobą.
Stary, pamiętaj, że masz we mnie oparcie i z każdym problemem możesz do mnie przyjść i... I... No i po prostu no... Chcę, żebyś wiedział, że zawsze będę przy tobie teraz.
Dzięki, stary, jesteś moim najlepszym przyjacielem.
I moim również.
Synku, tata jest załamany, ty też, tak samo jak cała wasza klasa. Ale musimy dać radę. Nie możemy się załamać tak bardzo. Musimy dalej funkcjonować. Od tego dnia nic nie jesz, nic nie pijesz, z pokoju wychodzisz tylko do łazienki. Tak nie może być.
Chodźmy już do środka.
Do szatni?
Tak, tam...
No tam, no mieliśmy, tak się umówiliśmy, no.
Ej, Lufer chyba idzie.
Lufer, tak.
Lufer.
Cześć.
Hej.
Hej.
Hejka.
Hej.
Cześć.
Cześć. Nie daję rady.
Spokojnie, Lufer.
Przytulcie mnie.
Chodź.
To nie była twoja wina.
To moja wina.
To nie była twoja wina.
To nie jest twoja wina, nie wmawiaj sobie tego.
Nie, nie, nie.
To nie jest niczyja z nas wina.
To był zwykły wypadek.
Właśnie.
Nic nie mogłeś zrobić.
Luferku, masz super przyjaciół. Widać, że na pewno będą z tobą w trudnych chwilach. Ale chodźmy już, bo za chwilę nie będzie zadowolona, jak się spóźnimy.
Okej.
Mm, w sumie racja.
No, może i tak.
Dobrze.
Chodźmy już.
O Jezu.
Trzymasz się tam?
Mm, Daję jakoś radę.
Wiesz co, możemy się spotkać albo jutro, czy pojutrze, żeby jakoś spędzić razem czas, żeby nie myśleć o złych rzeczach.
Nie, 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 nie chcę. Nie chcę, nie chcę.
Ale Lufer musisz, ciągle tylko przez cały tydzień w ogóle nie było znaku życia od ciebie. Dopiero teraz się odezwałeś.
Luferku, zgódź się. Na pewno ci na zło nie wyjdzie.
Nie, mamo.
Naprawdę chcemy dla ciebie dobrze.
O, dzień dobry, Luferku.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Moj- Moja mama przyszła też.
Dobrze, dobrze, niech wejdzie.
Dzień dobry, pani Zofio.
Dzień dobry, pani Danko.
Dobry.
Proszę siadać, usiądźcie.
Mm.
Dobrze, dzieci, jak wiecie, dzisiaj bez zajęć dogadałam się z panem dyrektorem, wszystko ła- załatwił. Nie muszę sprawdzać obecności i chyba wszyscy już są. Niestety niektórzy rodzice nie zgodzili się na to, żeby przyjść na pogrzeb ze względów różnych. Jak dobrze wiecie, szkoła ma bardzo zły dzień dzisiaj, bardzo zły czas. Dzisiaj odbędzie się pogrzeb naszej dobrej przyjaciółki, cudownej uczennicy, która, jak wiecie, niefortunnie odeszła na naszej wycieczce szkolnej. Była to bezproblemowa osoba, była wspaniałą przyjaciółką, cudowną uczennicą. Nie wiem, co mogę powiedzieć. Strasznie mi szkoda tego, że już jej nie ma. Była jedną z najlepszych dziewczyn w tej szkole.
Była najlepszą dziewczyną.
Świetnie się uczyła, pomagała wszystkim. Zawsze była taka uśmiechnięta i, i niestety nie ma już jej z nami. Bardzo ci współczuję, Luferku. Wiem, że to dla ciebie bardzo trudny czas, tak samo jak dla całej klasy, ale musimy to wytrzymać razem. No, niestety taki jest świat.
Co mogę wam jeszcze powiedzieć? Strasznie jest mi przykro. Będę za nią strasznie tęsknić. Czy ktoś chciałby coś powiedzieć o Marysi? Luferku, może ty?
Nie.
Emilia, może ty, ty byłaś jej przyjaciółką.
No w sumie to chyba mogę.
Idź, idź, Emiś.
Marysia była zawsze świetną przyjaciółką dla mnie i mogłyśmy sobie powiedzieć zawsze o wszystkim i zawsze mi pomagała, kiedy miałam jakieś kłótnie czy problemy i zawsze była przy mnie i mogłam jej o wszystkim powiedzieć. Przepraszam, ja nie mogę.
Dobrze, usiądź, usiądź.
Emi, spokojnie. E nie płacz.
Dobrze, klaso, zbierajmy się. Pamiętajcie, żeby zapalić znicze i rzucić kwiatki, dobrze?
Dobrze.
Tak, dobrze.
Dobrze.
Dobrze. Dobrze, zbierajmy się.
Gdzie moja mama?
Jest z tyłu sali.
Mamo, mamo, jesteś?
Już, już idę, Luferku.
Przepraszam, Lufer, że nie powiedziałam nic. Jestem najgorszą przyjaciółką.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie. Ja też bym nie był w stanie, dlatego nie poszedłem.
Ona by powiedziała mnie wszystko, wszystko najlepsze.
wie, co Chodźmy. Chodź.
Cześć, Szreku.
Cześć, Szreku.
Cześć, Szreku.
Miło, że jesteś.
O, hej, Szrek.
Cześć, Szrek.
Cześć.
Czemu cię nie było na tym?
No bo siedziałem, no w domu siedziałem, no. Trudno jest. Mama mi w ogóle nie pozwala wyjść z domu i w ogóle mi powiedziała, że nie, żebym nie myślał nawet o tym, że wrócę tutaj do tej szkoły po tym, co się stało.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. To chodźmy, Luferku.
Akurat zaczęło padać. Mamo, tam jest, tam widać ją?
Czekaj, Luferku, sprawdzę. Tak, widać Marysię.
Ja nie, ja nie, Ja nie chcę patrzeć, ja nie chcę patrzeć.
Może nie podchodź tam.
Nie chcę.
Zostajmy tutaj, z tyłu.
O, ładno jest.
Cudowno.
Mamo, mamo, ja nie dam rady. Nie dam rady.
Luferku, to odejdźmy gdzieś, odejdźmy.
Nie. Nie dam rady, zostawcie mnie.
Nie, Luferku!
Luferku!
Nie. Zostawcie mnie.
Usiądź sobie na ławeczce, poczekaj.
Luferku, poczekaj. Daj mi tą kamerę.
Proszę. Pani Zofia, nie dam rady. Nie dam rady, po prostu nie, nie mogę patrzeć się, jak, jak Marysia tam leży.
Lufer...
Nie mogę po prostu.
Lufer, ja wiem, że to dla ciebie bardzo trudna sytuacja, ale musisz oddać jej szacunek. Musimy tam wrócić.
No dobrze. Pani Zofio?
Tak?
Czemu tutaj jest napisane pani imię i nazwisko?
To? Co? Gdzie?
Co jest?
To jest? Co to?
Pani Zofio?
Luferku, ja nie wiem, co to jest.
Pani Zofio! Pani Zofio! Pani Zofio, musimy już jechać!
Eee,
Pani Zofio! Pani Zofio, niech pani wstanie, no!
co, co, co to za hałas? Co jest? A! Luferku?
No czemu pani...
Co ty tu robisz?
Proszę pani, mamy się pakować, zaraz wyjeżdżamy.
I jak to zaraz wyjeżdżamy?
Em,
Lufer!
Co?
Marysia się skapnęła! Zabra że zabraliśmy jej kosmetyki! Szybko! Śpieszmy się!
Chodź tutaj! Trzeba panią Zofię obudzić, co się stało?
Co się stało?
A skąd się dowiedziała, że jej kosmetyki zabraliśmy?
Nie wiem, wiesz jaka jest Marysia, ona jest dziwna i opętana.
Nie, to jest jakiś sen, to jest jakiś sen. Obudź mnie, Maksym! Maksym, obudź mnie!
Ale...
Ja chcę, żeby to był sen.
Po pierwsze, y, miała mi pani oddać moją kamerę, bo jest koniec wakacji i obiecała mi pani, że pani w ostatni dzień mi odda tą kamerę, y, bo przez cały miesiąc, przez całe dwa miesiące nie mogłem nagrywać ekstra wakacji przez panią, bo pani ma takie widzimisię.
Jak ona się skapnie, to już nie żyje.
Po pierwsze, nie ja, bo rodzice zakazali, a po drugie, no już ci oddaję.
Okej, obiecała pani, dotrzyma pani słowa. O, dziękuję. Dzień dobry kochani, to jest pierwszy odcinek z Minecraft Ekstra Szkoły edycja wakacje, ponieważ ta kobieta, ten szatan nie pozwolił mi nagrywać przez całe dwa miesiące Neteo.
Pani jest jakaś dziwna.
My tu byliśmy dwa miesiące?
No.
No. Pani nic nie pamięta?
Ej, masz gorączkę chyba.
I, jest Mary?
No.
Czy ma jej nie być?
Czemu miałby jej nie być?
Gdzie jest Mary?
Miejmy nadzieję, że jej aktualnie nie ma, bo jak będzie, to nas zabije. Znaczy mnie i ciebie.
A, a Emilka i Smolaks?
No, no, no. Czemu pani pyta? What the fuck, o co chodzi?
Jak się czują? Co z nimi?
Pani chyba na mózgu padła.
Dobrze.
Proszę pani, bo my zaraz się spóźnimy, mamy zaraz jechać.
Gdzie jechać?
No to domu, bo to koniec wakacji jest!
Już? Czy...
Proszę pani, pani jest nauczycielką, już pani zapomina, zapomina kiedyś szkoła.
Ona chyba, ona chyba coś ćpała.
Wstyd!
Ona chyba coś ćpała.
No, no, no.
Coś zgłoś mi ją zero.
Wszystko okej? Habla, habla.
Nie musisz krzyczeć.
Dobrze.
Nie musisz krzyczeć.
Proszę pani, ile pani widzi palców w tej dłoni?
Nie masz palców.
<laughs>
A, a ten słup elektroniczny?
Ty, jaki słup elektroniczny?
Jaki słup?
Wszyscy w czarnych strojach? Później?
Co? Pani chyba jakiś koszmar miała.
Nie, to nie był koszmar.
Yy, dobra, ja się najpierw przywitam. Hej, witajcie, ja jestem Lucyna i ta, tak jak mówiłem, ta kobieta to nie pozwalała mi przez całe wakacje nagrywać. Dzień dobry, pierwszy i ostatni odcinek z Minecraft Extra Szkoły, edycja wakacje. Kochani, jeżeli odcinek wam się podoba, to zostawcie dwanaście tysięcy łapek w górę, to jutro wleci kolejny odcinek na kanale, bo pamiętajcie, że to jest maraton odcinków, dokładnie tak. No i niestety nic nie nagrałem i co jak co, ale te wakacje były zarąbiste, w końcu nie było żadnych yy, bandytów, w końcu nie było żadnych potworów i tak dalej, w końcu nie, nikt nie, nie umarł, w końcu nikogo nie porwali.
W końcu pocałowałem dziewczynę.
No, w sensie...
Pierwszy raz.
E, w sensie nie, nie swoją dziewczynę, ale nikomu nie mówmy. No właśnie, i kochani, zasubskrybujcie kanał, zostawcie dzwona, stawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz wytyfy, co się z tą panią Zofią stało. To przypnę wam serce. Dokładnie tak.
A mogę ja komentarz?
No tak, ale od kiedy pani komentarz? Ja nie wiem, pani jakaś dziwna dzisiaj jest. Tak, proszę, jaki chce pani komentarz?
Napiszcie mi, czy miałam jakiś sen, czy coś w tym stylu, bo ja tego nie rozumiem.
No jest. Pani Zofio, pani jest dziwna. Robi pani nam kartkówki, robi nam pani ten. Wczoraj pani...
Od dzisiaj nie robię wam kartkówek. Żadnych kartkówek. Po tym, co się stało.
Co?
Jednak jest ona jest teraz chora na łeb w takim razie. A pani przypadkiem, jak pani skoczyła do wody na główkę, to pani nic przypadkiem wtedy nie bolało?
A no rzeczywiście, miałam gorączkę.
No.
To wszystko wyjaśnia.
Śniło mi się, że...
Nas to nie obchodzi, proszę pani.
Nas to nie obchodzi.
Do widzenia.
No.
Niech pani wstaje.
Do widzenia.
No. Do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Napiszcie, kochani, komentarz, o co chodzi tej pani Zofii. Ja tak... Jezu, to te, te wakacje były najlepsze na świecie.
No właśnie, były zarąbiste.
No, najlepsze na świecie.
Ale ona jest jakaś teraz dziwna.
Tylko szkoda, że nic nie mogę nagrywać, bo no niestety rodzice się nie zgodzili i e, mo mogę tylko... Miałem takiego deala z panią, że mogę tylko ostatni odcinek nagrać, jak, jak już mi oddaje kamerę, jak jesteśmy wszyscy szczęśliwi i szczęśliwie wszyscy wracamy do domów, dokładnie tak. Napiszcie, kochani, komentarz, gdzie spędziliście te wakacje i koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo przedłużamy te wakacje, jak nam się uda, bo jest taka... Y, dobra, inaczej, jak zostawicie łapkę w górę, to na pewno wrócą obostrzenia i nie będziecie musieli iść do szkoły. Tak, jak zostawicie teraz łapkę, więc proszę zostawić jedna łapkę w górę, to jest jeden dzień wakacji, co? No, no, dokładnie tak, dokładnie tak.
Więcej, tak, więcej.
Klasa, budź ta się! Klasa, wstajemy, chodźcie, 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 chodźcie.
Ale my nie śpimy.
Już wstaliśmy.
Lufer, gdzie jest moja kosmetyczka?
Wstajemy, przecież wstaliśmy.
Gdzie jest twoja co?
E,
Kosmetyczka moja, wiem, że ją zajumałeś.
No dobra, daj inne to.
No
Właśnie oddawaj ją, tam też były moje
No.
Proszę, proszę.
perfumy.
Od rana lata po całym pokoju i drze się na nas, gdzie jest jej kosmetyczka.
to, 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 i
Czemu powiedzieliście, że to my?
No bo zabiłaby nas, no.
Dobra, Merć. Kocham cię najmocniej na świecie, jesteś moim słodziakiem.
Słabi jesteś.
No, no ciebie też.
To jak, lecimy?
Mm,
Lecimy.
Ej, pani Zofia miała jakiś, pani Zofia miała jakiś chyba sen, bo, bo, bo mówiła o jakichś czarnych strojach, mówiła o jakiejś latarni.
no idziemy.
Co?
Latarni, nie, nie latarni, o czym mówiła?
Ona zawsze była chora na łeb.
Jakiś prądzie.
Autobus nam odjedzie.
A to nie po tym, jak miała tą gorączkę?
No może, tak.
Może coś jej się tam.
A mówiła nam sama, żeby nie skakiwać na główkę, a ona sama skoczyła, czajcie to?
No właśnie.
No, ej, Marysiu, jaki chcesz komentarz do serduszkowania?
A, czuję się w pełni życia, mam kosmetyczkę swoją.
Tak, napiszę taki komentarz, to przypnie wam oczywiście serducho. Lecimy, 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 chodźcie!
Lecimy.
Ej, będę tęsknił za tym miejscem, to były najlepsze dwa miesiące w moim życiu.
Miejsce zajęte. Miejsce są zajęte.
Najlepsze dwa miesiące w moim życiu.
No.
Naj, najlepsze.
Wypoczęłam w stu procentach, szczerze mówiąc.
Najlepsze.
No, żadnych znowu sytuacji.
Ja już dałem swój plecak do bagażu z Netełem. O, widzę, że Smolak też dał. Chodźcie, klasa, chodźcie!
też,
Chodźcie! Druga C, druga, druga D, chodźcie,
Tylne siedzenia biorę.
Dawaj.
druga F, chodźcie!
Ja też.
Chyba nie.
Chodźcie, chodźcie!
Klaso, nie bijcie się o te siedzenia znowu.
Pani Zofia, wszystko okej?
Tak, wszystko okej, Luferku, tylko muszę coś sprawdzić. Gdzie to jest? Gdzie jest ta wieża?
Jaka wieża?
Maksym!
Ale jaka wieża? Uspokój się, chyba może w samochodzie zaśnij trochę, bo zmęczony jesteś.
Nie, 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 tu była... Przecież ty ją budował... No!
Budowałem już.
Gdzie to jest?
No wieżę se zbudował.
Co?
Wiem.
Co jest?
Pan Maksym coś budował?
Wszystko okej, proszę pani?
To jest dziwne.
Kurde, bo nam miejsca zajmą. Chodźmy, pani Zofia, no pani zwariowała chyba. Nic tutaj nie ma.
Nie, nie zwariowałam.
Nie pani odwala, żebyśmy miejsc nie zajęli.
No właśnie. A dlatego! O nie, dwieście I Q! Moje ostatnie miejsce! Neteo, zajmij mi miejsce! Zajmij mi miejsce!
Zająłem.
O Jezu. Ojej, jak dużo ludzi, jak dużo ludzi. O, dzięki, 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 dzięki.
No, okej,
No nie.
No i kurde, przy nauczycielu jestem.
Ej.
Dobra, Mary, chodź tutaj, a ja sobie usiądę obok ciebie na podłodze.
Dobra, okej.
Chodź, kotek. O,
O, będziesz moim podnóżkiem, ale zarąbiście.
tak, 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 tak.
Nie, moi.
Kochani, dziękujemy wam za te całe dwa miesiące wakacji. No niestety nic nie mogliśmy nagrywać, bo pani Zofia nam nie pozwoliła.
No i bardzo dobrze.
No nie, no bo były fajne wakacje, w końcu nam się nic nie stało, nie było żadnych podpaleń i tak dalej.
Fajnego byśmy coś nagrali w końcu.
Więc y, kochani, mam nadzieję, że wam wakacje y, minęły bardzo, bardzo dobrze. My będziemy wracali. Kolejny odcinek z Minecraft Extra Szkoły edycji wakacji już nie będzie. To jest ostatni odcinek z Minecraft Extra Szkoły edycji wakacji. Dziękujemy wam za ten sezon i za poprzedni, bo były dwa sezony. Bardzo wam dziękujemy z całego serca za to, że oglądaliście wszystkie odcinki. No głównie z pierwszego sezonu, bo w drugim y, sezonie praktycznie ni ani jednego, tylko ten był. No i bardzo, bardzo dziękujemy, kochamy was. No i zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobały wakacje te, bo te wakacje trwały pięć miesięcy, więc zostawcie łapkę w górę, żebyśmy nie wracali do szkoły.
No i co? Dziękuję, dziękuję. Widzimy się na Minecraft Extra Szkole pierwszego września. Tak, klasa? Tak czy nie?
Dokładnie tak.
Tak.
Dobra, i wspierający niech podskoczą!
Niestety.
Druga C! Podskoczcie, podskoczcie, podskoczcie. Dokładnie tak, kochani. Zostańcie wspierającymi, żeby nagrywać razem z nami. Kliknijcie opcję wesprzyj. Dziękuję, dziękuję wszystkim wspierającym za to, że wspierali kanał przez te wakacje. Wspierajcie dalej, bo będzie ekstra szkoła. Ostatni rok szkolny, trzeci, bo będziemy kończyli gimnazjum, będziemy potem iść do liceów, ale niestety nie będziemy nagry- tego nagrywali, bo to już będzie koniec fabuły. No i co? Do zobaczyska, trzymajcie się i pa pa!
Pa!
Kocham cię, kotek. Mm.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. W prawym górnym rogu macie poprzedni odcinek. Życzę wam miłego dnia i pa pa!